Witam na kanale AltwayShop. Wilgoć to ukryty wróg druku 3D. Powoduje pęcherzyki, nitkowanie, słabą przyczepność oraz w rezultacie zmarnowanie materiału. Najlepszym sposobem rozwiązania tego problemu jest zakup suszarki do filamentu. Poznaj Cyklopa, precyzyjną suszarkę do filamentu firmy Eibos. Zaprojektowana, aby utrzymywać filamenty do druku 3D sucho, stabilnie i w gotowości do użycia bez obaw. Dzięki dużej przestrzeni wewnętrznej 190 na 250 na 230 mm urządzenie może zmieścić 4 szpule po 0,5 kg lub 2 szpule po 1 kg, zapewniając nieprzerwaną pracę przy obsłudze kilku drukarek. Wyposażone w wbudowany wentylator i grzałkę PTC o mocy 100 W, urządzenie zapewnia równomierne rozprowadzanie ciepła w komorze. Znaczący spadek wilgotności jest natychmiast widoczny dzięki monitorowaniu w czasie rzeczywistym. Temperaturę i czas grzania można łatwo dostosować do potrzeb różnych filamentów, a ustawiona wartość jest wyświetlana na panelu LCD. Dzięki 10 wylotom na filament, 6 na górze, 2 z przodu i 2 z tyłu, użytkownicy mogą łatwo rozprowadzać materiał w dowolnym kierunku. Suszarka Cyclopes obsługuje różne rodzaje i średnice filamentów, w tym 1,75 mm, 2,85 mm i 3 mm. Urządzenie nadaje się do materiałów takich jak PLA, ABS, PETG, TPU i inne. W opakowaniu znajdziesz suszarkę do filamentu Cyclopes, 4 prowadnice na rolki, rurkę teflonową, baterię do czujnika wilgotności oraz instrukcję obsługi. AltwayShop jest oficjalnym dystrybutorem firmy Fnerci i oferuje szeroki asortyment jej produktów. Zapewniamy gwarancję i wsparcie techniczne. Prowadzimy sprzedaż zarówno detaliczną, jak i hurtową. Oferujemy również szeroką paletę filamentów do druku 3D, takich firm jak Prorok, iSun i Wink. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.